Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj Get Ready With Me. Jest sobota, a ja muszę pojechać na miasto. Muszę pojechać do hurtowni kwiatów i zniczy, bo chciałam kupić kwiatki na Dzień Mamy do mojej mamy i chciałam jutro pojechać, bo jutro jest niedziela, 25 maja. W poniedziałek pracuję, więc raczej nie będę miała kiedy pojechać. Po południu może już mi się nie chcieć. <laughs> Wiecie jak to jest. Więc dzisiaj pomyślałam sobie właśnie, że pojadę do sklepu, a i tak muszę jechać jeszcze do apteki, wykupić leki. No i co? No i będę się malować. To nie będzie nic specjalnego, ponieważ jest taka pogoda dziwna troszkę, to znaczy od rana było słoneczko, była piękna pogoda. Później to słońce gdzieś się schowało, teraz znowu widzę, że jest słońce. No dobrze, że nie pada, bo ostatnio 3 dni lało non stop. Więc chcę pojechać do tej hurtowni. Muszę sprawdzić, do której oni tam są. Chyba do 18, jeśli się nie mylę, bo oni nawet w niedzielę są otwarci. No ale ja dzisiaj muszę kupić wcześniej te kwiaty, żeby zrobić do wazonu bukiet i żeby z tym bukietem gotowym pojechać i tylko wsadzić, wiecie. <laughs> Po co mam tam robić na miejscu. Więc muszę kupić gąbkę florystyczną, muszę kupić wkład do wazonu i muszę jeszcze jakiś znicz ładny kupić na dzień mamy. No i wkłady. No dobrze, to ja sobie nałożę korektor na moje powieki. W ogóle muszę zrobić odrosty. Ja będę się patrzyła do góry, bo tam lusterko. Muszę sobie zrobić odrosty. Niedawno robiłam, ale jakieś takie mam dziwne. Kiedyś kupiłam taką farbę, nie pokazywałam wam, że kupiłam dwie farby Garniera. I tą farbę, którą znam już od wielu, wielu lat. I co się okazało, że miałam czarne włosy. Dosłownie. Chciałam nałożyć na całą długość włosów i dobrze, że nie nałożyłam tylko na odrosty. Miałam po prostu... Właściwie to one były tak grafitowo siwe, dosłownie. Ja jakoś nie kontrolowałam, bo wiecie, ja jak zawsze farbuję włosy, to później sobie sprzątam łazienkę, od razu myję wszystko, wiecie, po farbowaniu. I jakoś nie patrzyłam w lustro. Wiecie, zajęłam się, brodzik umyłam, sedes, umywalkę i dopiero spojrzałam w lustro, a ja miałam czarne włosy, dosłownie w tej farbie. Ja mówię, matkę, mówię, co tu się stało? I w ogóle, i gdybym tej farby nie znała, nigdy jej nie używała, no to bym sobie myślała, no masz babo, ryzykujesz, no to masz. Ale ja ją znam, ja przez lata ją używałam. Coś w składzie musieli zrobić i miałam te włosy takie grafitowe, o takie, nie no, teraz to jeszcze mam troszkę blondu, ale gdzieś mi ten grafit ciągle przebija. Ja nie wiem dlaczego, bo ja już robiłam odrosty, ale ciągle mi gdzieś to widzę ten grafit, że on mi gdzieś tam przebija jednak. <laughs> Czy mi się to tylko wydaje? Naprawdę nie mam pojęcia. Jutro ma być ładna pogoda, więc chcę pojechać do mojej mamy na cmentarz. Chcę tam posprzątać.
Ja co prawda niedawno sprzątałam mamy na grobie, ale muszę ten pomnik jeszcze raz tam przetrzeć, bo na pewno już jest po tych deszczach, to wiecie, to na pewno jest już brudno znowu. W każdym razie taki mam plan. A może jeszcze wejdę do Pepco, bo tam po drodze przy facie, więc pójdę sobie, zobaczę. Szukam spodni dresowych. Już w tylu sklepach byłam i wiecznie są albo grube, albo są ze ściągaczami na dole. A ja nie lubię takich spodni ze ściągaczem na dole. Ale już sobie naprawdę przetrzebiłam spodnie dresowe, no i potrzebne mi są, bo inaczej to niestety będzie ciężko, ale się nie widzę. Muszę wziąć paletkę z lusterkiem, bo nie widzę się. Włączyłam lampę, bo jest tak niby widno, ale jest ciemno. Tak dziwnie. A moje mieszkanie w ogóle jest ciemne, dlatego że ja mam tutaj dużo drzew koło bloku. Pamiętam, że jeszcze jak żeśmy się tu sprowadzili, to nie było jeszcze tych drzew. Były wykopane dołki na te drzewa i myśmy się, pamiętam, bawili w podchody. Ale to tak fajnie było, bo myśmy się bawili całymi rodzinami. I starsi, moja mama też biegała. <laughs> Wszyscy latali. Podchody żeśmy się bawili, naprawdę. I w tej dołki, ile razy żeśmy wpadli. <laughs> Dobrze, że sobie nóg nie połamaliśmy, naprawdę. Fajnie było, taka była integracja, mimo że to wiecie, 66 mieszkań, bo ja mieszkam w takim punktowcu, w takim wieżowcu, to jest 66 mieszkań, więc tych starych mieszkańców to się zna, no to wiadomo, a tak to nie wiem, wchodzą, wychodzą, a tak mało dzisiaj ludzi w ogóle mówi dzień dobry, do widzenia. Ja nie wiem, czy to już jest faux pas, że <laughs> nie można mówić dzień dobry. <laughs> Dzień dobry, do widzenia, przepraszam. Czy to już jest nie na czasie? Nie należy tak mówić? Naprawdę, ja czasami to tak się zastanawiam. Wiele razy byłam tak, że byłam potrącona przez kogoś. Ktoś się pcha na przykład w sklepie. Ja mówi się przepraszam, a nie pani się pcha. I to starsze osoby. To nie to, że młodzi. Nie, nie. Młodzi to jeszcze powiedzą przepraszam, ale starsze kobiety naprawdę. Dostałam od mojej cioci, bo ostatnio u niej byłam w czwartek, z Miss Sporty. To jest chyba taki balsam do ust i nie lubię takich <laughs> rzeczy. Dostałam to, wiecie, darowanemu koniowi się w zęby nie zagląda. Ciągle mam wrażenie, że on mi się gdzieś wylewa poza usta, więc <laughs> ciągle wycieram, ale tu nic nie ma. <laughs> Także naprawdę starsze osoby nie są tak bezczelne, bo u Niny byłam w Poznaniu, to Nina mówi, prawą stroną się chodzi, prawo, bo ludzie chodzą jak barany, naprawdę. <laughs> Jak barany. I zwracam na to uwagę, teraz już przestałam, a Nina cały czas wraca, no bo wiecie, ona jeszcze jak z kulą chodzi, no to ludzie nachodzą na tą kulę. Ja mówię, no człowieku, patrz co robisz, patrz gdzie ty idziesz, a nie ty nachodzisz, kurde. I ona mówi, prawą stroną idziemy, nie, a facet znowu na naszą stronę. Ja mówię, proszę pana, którą rękę ma pan prawą? <laughs> Ja się tak wkurzyłam. Którą rękę ma pan prawą? No i pokazuje lewą, nie? No ja nie wiem.
<laughs> I pokazuje lewą. <laughs> Ja mówię, nie proszę pana, tamtą ma pan prawą. Mówię, to jest prawa strona. O matko. <laughs> Ja mówię, ruch mamy prawostronny. Czy na jezdni, czy na chodniku, to też jest prawostronny ruch. Można sobie mówić, wiecie. I nie da się wkurzę nieraz, że ludzie tak idą jak barany. Ale najgorsze jeszcze to, że właśnie że nie patrzą, że to są te smartfony i nie patrzą pod nogi. A pamiętam ile razy krzyczałam, jak ktoś wchodził na czerwone światło. Ja mówię, życie panu niemiłe? A co? I patrzę, o, czerwone. Straszne. Ja nie wiem dlaczego, czy u was też tak jest, że najczęściej macie wybrany ten beżowy cień. <laughs> W każdej paletce to mam braki <laughs> w beżowym. Powinny być podwójnie. Naprawdę. Nie wiem dlaczego, czy tak dużo używam tego beżowego? Także jadę do tej hurtowni. Muszę wysłać, mam jeden list do wrzucenia do skrzynki służbowy. No i tak po drodze gdzieś tam jeszcze coś zajrzę. Muszę zmyć. A dostałam jeszcze jakiś olejek też od cioci. Nie lubię takich rzeczy. Nawet na noc nie lubię nakładać. Właśnie jak byłam u cioci, ja nie wiem skąd ona bierze siły, słuchajcie. Skąd ona bierze tyle energii, że ona jest non-stop w ruchu. Ona usiądzie 5 minut i zaraz wstaje i idzie coś robić. Ja nie wiem skąd ta kobieta ma tyle energii. Nie mam pojęcia, słuchajcie. I też jest schorowana, bo nie jest zdrowa. I ona ma tyle siły, że po prostu ja przy niej wysiadam normalnie. U cioci jest tak, że jak się przychodzi, to jest okej, na początku kawka, herbatka, a później do roboty. <laughs> Do roboty. No to pomagałam jej robić tam. Mięso zapeklowałyśmy do słoiku. Bardzo jej smakowało i tam zawsze coś robiłyśmy. A naprawdę przy niej wysiadam. Ja nie mam tyle siły i tyle energii, co ona. No gdzie tam w życiu? Ona jest bardzo taka energiczna, a to kotlety mielone robiła dla rodziny, szczególnie właśnie dla syna, synowej. To ona robi dla wnuczek, dla prawnuków. To ona ciągle coś robi. Ona ma zamówienia i ona ciągle coś robi. Ciocia pracowała w gastronomii. Fachura taka, że ojej. Ona pracowała w takiej restauracji Barbara na ulicy Świdnickiej we Wrocławiu. Ona tam przez wiele lat była kierowniczką. Naprawdę świetnie gotuje. Bardzo mi smakuje to, co ona robi. I ona właśnie mówi, a to mam zamówienie na mielone, a to mam zamówienie na to, czy na tamto. I ona musi robić.
To może ją trzyma właśnie przy niejako takim zdrowiu i tak przy życiu, że tak powiem, bo ona mówi, ja bym sobie, gdybym ja nie miała pracy, to ja bym sobie nie dała rady. Ja bym wysiadła psychicznie, jak ja bym nie miała pracy. A tak musi iść do sklepu, musi kupić produkty, <laughs> musi ugotować i ona cały czas coś robi. No dobrze, podkład mam, korektor mam, to teraz sobie zrobię brwi. Zaczęłam używać takie staroci, które mam i muszę po prostu je poużywać do końca. To jest taka kredeczka z Lovely Full Precision Brow Pencil. Już mi się tutaj napis niestety zatarł i używam, żeby po prostu te brwi troszkę podkreślić. O, już muszę ogarnąć też brwi, bo już mi podarastały właśnie. Ona jest bardzo precyzyjna ta kredeczka, naprawdę. A jeszcze sobie zrobię kreseczkę, bo ja lepiej wyglądam, jak mam kreskę. Kreskę robię nie na całe oko, tylko tak od połowy powieki.
Jedna na Krym, druga na Rzym. <laughs> Nigdy mi kreski nie wychodzą idealne. Teraz rzęsy. Też mam starą maskarę, to Volume Drama od Wibo. Muszę ją zużyć też. Już w ogóle nie kupowałam kosmetyków kolorowych, nie wiem, ojejciu, od pół roku? Więcej chyba jak pół roku nie kupuję w ogóle kolorówek. Jedynie szminki kupiłam, no to ale szminki są jakby częściej przeze mnie używane, więc... A tak póki co mam dużo tych kosmetyków, więc muszę jakoś je zużyć. Brakuje mi jedynie pielęgnacji teraz. Nie mogę dostać tego hydrolatu z róży damasceńskiej od Lirene. Ja tak lubię rano, taki mam rytuał, że po umyciu twarzy spryskuję właśnie tym hydrolatem i później nakładam serum i później kremik i to tak fajnie nie wysusza mi tej twarzy. No i niestety nie ma. Także wykorzystuję mój olejek. Ten olejek to już moje drugie opakowanie litrowe. Kupiłam na Allegro. Coś kupowałam na Allegro, zobaczyłam właśnie ten olejek i opinię czytałam, że bardzo dobry, szczególnie jak ktoś ma suchą skórę, to jak na przykład bierze prysznic tam czy kąpie się, to później na tą mokrą skórę nałożyć taki olejek. To jest olejek ze słodkich migdałów. Ja pierwszy raz po użyciu tego olejku, że mi skóra nie piekła, nie swędziała. Bo ja wykąpię się, to mnie skóra piecze, swędzi. Ja muszę natychmiast coś nałożyć na swoją skórę, się szybko smarować, bo inaczej jest nie do wytrzymania. No i po tym olejku, jak nałożyłam, to ja nie musiałam się w ogóle balsamować. Oczywiście tam po 2 dniach już mi było sucho, no to musiałam się dosmarować, ale na początku no to super. I zaczęłam go stosować i na twarz, i na włosy. Już kupiłam drugie opakowanie. A, bo moja kuzynka Ania mi powiedziała o tym olejku. I gdzieś tam zobaczyłam na Allegro, kupiłam i zaczęłam używać. <laughs> To teraz już cały czas używam. A teraz dowiedziałam się jeszcze, że niektóre olejki z różnych roślin działają jak filtr przeciwsłoneczny. Na przykład z malin. W życiu bym tego nie wiedziała. I że ponoć są takie olejki i można je kupić. Zamiast filtrów takich syntetycznych. Byłam w szoku, bo nie wiedziałam o tym. Mówię, żeby odchodzić od tych filtrów, że my mamy takie niedobory witaminy D3, że my powinniśmy właśnie łapać to słońce. I ja muszę wam powiedzieć, że ja tylko wtedy, jak leżę gdzieś na plaży, to nakładam filtry, a tak w ogóle filtrów nie używam. Oczywiście mam przebarwienie na twarzy, ale to wiecie, to jest wieloletnia ekspozycja na słońce bez żadnego zabezpieczenia. No bo kiedyś się <laughs> smarowało, <laughs> krem niwała się smarowało i się na to opalało. No przecież tak było. Nic do opalania. No jakieś może olejki były, ale one nie były żadną ochroną. Żadnej ochrony nie było. Kiedyś używałam 50, teraz używam właśnie 30 i naprawdę przy 30 nie mam poparzeń. No dobrze, oczy mam omalowane, to teraz przechodzę do twarzy. Najpierw sobie nałożę rozświetlacz, ociupinkę, bo ja tak lubię nie przesadzić.
<laughs> Lubię przesadzić, a to nie jest wieczorowy, tylko dzienny makijaż. Kiedyś sobie rozcierałam róż i tak se roztarłam, że mi się plamy porobiły. Ja mówię, co ja zrobiłam? I dawaj z powrotem nakładać. Uratowałam, za mocno rozcierałam. <laughs> Bronzer Beach Cruiser, który muszę zużyć, bo przecież ile ja mam go? 4 lata? 5 lat? No jakoś tak. Słuchajcie, on jest tak duży gramowo. Już mi tutaj coraz mniej zostało, ale nie mogę go zużyć, słuchajcie. Ale nic się z nim nie dzieje, nic mnie też nie dzieje się na twarzy po tym bronzerze. Używam go nadal. Jest bardzo ładny, lubię go. On jest trochę rozświetlający, zależy co kto lubi, a ja lubię rozświetlenie na twarzy. Także podjadę sobie tej hurtowni, kupię jakieś ładne kwiatki dla mojej mamuni. I jutro bym pojechała, zawiozła. U taty byłam na rocznicę śmierci. U taty nigdy nikt nic nie kradł, nigdy nic mi nie ginęło, a teraz mi zginęło. Kupiłam taką ładną podstawkę, taką pod znicze w kształcie serca z taką różą, no i nie ma. Pytałam się cioci, ciocia mówi, że przyszła tu już i też tego nie było. Albo ktoś to wyrzucił. Chociaż nie wiem dlaczego wyrzucił, no bo takich rzeczy to się myje, a nie wyrzuca. Kiedyś napisałam, słuchajcie, kartkę, no bo co przyszłam, to już moich zniczy nie było. Więc się kiedyś wkurzyłam i napisałam kartkę, proszę nie wyrzucać zniczy. Ja byłam wściekła, słuchajcie, no bo umyć to nie ma komu, ale rządzić się, no to proszę bardzo, to robią co chcą, nie? No i to poskutkowało. <laughs> Przestali wyrzucać w końcu te moje znicze. Słuchajcie, ja nie mam dużej emerytury, żeby wydawać na ciągle nowe znicze. Ja kupuję wkłady, wkładam wkłady do zniczy. No ale przyjechałam z wkładami, a tu zniczy nie mam. No i co? No to się wkurzyłam, no. Teraz jeszcze troszkę różu. Tutaj przez to światło to mało co widzę. Bo mi się tak odbija to światło. No to teraz jeszcze usta. Muszę Wam powiedzieć, że te konturówki są tak nietrwałe, te z Bell, z tej kolekcji walentynkowej. Nietrwałe są, bardzo szybko schodzą. Lustereczko, lustereczko. Bo oczka nie te.
To teraz szmineczka. Mam taką różowiutką Sweet Pink 11A. Bo muszę Wam powiedzieć, że jak idę gdzieś do sklepu, tu blisko, to używam tych kremowych szminek, bo też mam ich sporo, więc muszę je pozużywać. Ale jak idę gdzieś dalej, to już chcę, żeby mi nie zeszło. Zawsze jak się maluję, to mam katar. <laughs> A ja nie wiem dlaczego, ale zawsze jak się maluję, to mam katar, więc usta pomaluję. No i katar, chusteczkę, wycieram nos, no i niestety już po szmince. A te też nie są trwałe, te wariete. Tylko że one tak nie wysuszają ust, są takie bardziej komfortowe. O! <laughs> Moje kochanie pisze. <laughs> Się śmieję zawsze. Kaj pisze. <laughs> Ostatnio się rozpisał znowu. <laughs> Przysłał mi zdjęcie takie, hot, hot, hot. <laughs> Takie w basenie. Ale fajne zdjęcie, takie oko przymknięte jedno ma. <laughs> Puszcza mi oczko. <laughs> Ja lubię z nim rozmawiać, naprawdę. No i właśnie taki olejek jeszcze dostałam od mojej cioci do ust. Ale ja takich rzeczy tak słabo, słabo. <laughs> No dobrze, moi drodzy. Makijaż jest gotowy. To ja się idę ubierać. Jak się ubiorę, wezmę sobie biżu, założę. <laughs> No to się Wam pokażę. Moi drodzy, ja już jestem ubrana, to znaczy ubrana. Mam taką na sobie bluzę oversize'ową trochę. Nie lubię takich ubrań z takimi opuszczanymi ramionami, bo ja mam malutkie ramionka i mi jest po prostu niedobrze. No ale nie wiem, kupiłam sobie taką bluzę, ona jest bawełniana. Nie pamiętam, czy nie w Pepco, a może w Kiku, nie pamiętam. Na dole mam dżinsy i mam buty gdzieś kupione na jakiejś stronie internetowej. Mam taką drobną biżuterię, to jest kupiona na Shein. Kolczyki, które uwielbiam. One tak ładnie wyglądają na uchu, naprawdę niepozorne, a takie ładne kółeczka, że naprawdę śliczne, z takimi cyrkoniami. Tutaj to mam taką zawieszkę, też takimi cyrkoniami, zegarek i bransoletka, którą bardzo lubię w takim greckim stylu. Ale jeszcze zanim założę sobie szaliczek, to jeszcze pora na perfumki. Ja tu już mam końcóweczkę, ale sobie kupiłam, będąc w Poznaniu właśnie na majówkę, to sobie kupiłam, bo były na promocji. Saint Olivier for Her. Uwielbiam ten zapach. Nie wiem dlaczego, ale one mi tak Chloe przypominają właśnie ze względu na tą kokardkę. To jest takie urocze. Przepiękny zapach, taki jakby różany. Taki na pewno jest słodki, kwiatowy. Bardzo taki lekki, nieduszący w ogóle. Uwielbiam te perfumki. I chyba to jest 50 albo 30, bo ja kupiłam 50 teraz. I wyobraźcie sobie, że 50 była tańsza jak 30.
<laughs> Naprawdę. Czy to też mam 50? Tak. Czyli tu miałam 50 i ta nowa też jest 50. Strasznie pokochałam zapach J'adore Diora. No naprawdę przepiękny zapach. Ja miałam z paryskie.pl takie odpowiedniki. Naprawdę ten zapach się tak długo utrzymywał. Nawet Ninie się spodobało, bo jak poczuła na mnie, mówi, jaki ty masz piękny zapach. I tak pięknie na mnie w ogóle się utrzymywał i pięknie pachnie, bo nawet ja czułam ten zapach. Co jest dziwne, bo ja raczej jak się popsikam, no to na początku czuję, a później już nie. Ten zapach czułam. Jak się odwracałam, coś robiłam, to czułam ten zapach. A tutaj już tego nie czuję. Ten czuję na początku, a później to już raczej nie. Teraz szaliczek, bo jednak niby jest ciepło, ale wiecie co, jak to moja mama zawsze mówiła, lepiej nosić jak prosić. <laughs> Szaliczek sobie wezmę, jak coś to go ściągnę, nie ma problemu. Jeszcze sobie szaliczek troszkę spsikam, bo bardzo lubię, jak mi coś pachnie. A na ubraniach się dłużej utrzymują jak na mojej skórze. Przynajmniej tak mi się wydaje. No dobra, to ubieram swoją kurteczkę. Wiecie co? Śmiać mi się chce, bo ja tą kurtkę dostałam od mojej kuzynki Eli. Ja na początku jej nie chciałam. Mówię, nie, nie będę chodzić. A teraz się okazuje, że ja non-stop w tym chodzę. Mam inne kurtki, mam. Ale to jest tak wygodne. Ma fajne kieszenie, zobaczcie. Takie proste, głębokie. Jest tak wygodna i ta panterka dodaje mi takiego też looku fajnego. Tak się do niej przyzwyczaiłam, a poza tym to jest wełna. To jest wełna i to po prostu grzeje. <laughs> Tym jest ciepło. Ja nawet jak było tak parę stopni, to w tym chodziłam i było mi ciepło. Nie wiem, czy dzisiaj nie będzie mi za ciepło, a to się rozepnie najwyżej. No i moja torebeczka, najnowszy mój nabytek. Kupiłam ją w takim sklepie, kiedyś to się nazywało Dito. Dobra i tania odzież. Teraz to już jest normalnie prywatny sklep. Bardzo ładna, z kieszonkami, tak jak ja lubię. Wezmę tą moją różową szminkę, żeby w razie czego sobie poprawić. No i nic, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj i widzimy się niebawem. Pa!